Źle się kończy, pakt ze złem zazwyczaj. Tamten mistrz Twardowski utknął na księżycu. Pewnie mu pomoże wyjść stamtąd i z grzechu. Mistrz dobrego słowa z orderem uśmiechu. Pewnie mu pomoże wyjść stamtąd i z grzechu. Mistrz dobrego słowa uśmiechu. La la la, la la la, la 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 la. La la la, la la la, la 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 la. Niejedna przemknęła nad ziemią kometa, nim inny Twardowski zjawił się poeta, który na nas rzuca całkiem inne czary, gdy pisze swe wiersze z aniołem do pary. A serce dobrocią ma tak zanielone, że i najgorszego chciałby wziąć w obronę. A serce dobrocią ma tak zanielone.